Witajcie w kolejnym odcinku z cyklu Kryminalna Małopolska. Na początku chciałam Was poinformować, że już od jakiegoś czasu moich podcastów możecie słuchać na Spotify czy Google Podcasts. Są umieszczane pod nazwą weekend w małopolsce kropka p l. Linki zostawiam w opisie. Zachęcam Was również do zasubskrybowania mojego kanału, dzięki czemu będziecie na bieżąco i niczego nie przegapicie. Dzisiaj przenosimy się do Krakowa. siedemnastego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku był wyjątkowo ciepłym dniem. Po północy z restauracji Stary Teatr przy ulicy Jagiellońskiej jeden wyszło dwóch mężczyzn. Byli to muzycy, którzy właśnie skończyli pracę. Postanowili odwiedzić restaurację przy ulicy Karmelickiej. Wypili dwa piwa i kilka wódek. Około pierwszej w nocy opuścili lokal. Byli pijani, dlatego przywołali dorożkę. Wsiadł do niej jeden z mężczyzn, Stanisław Jaworski. Na nadjeżdżającą dorożkę zwróciła uwagę przechodząca ulicą Karmelicką prostytutka, Julia Kaczmar. Podbiegła do dorożki, wymachiwała parasolką i prosiła, by Stanisław zabrał ją ze sobą. Mówiła, że jest żoną inżyniera. Mąż ją porzucił i nie miała gdzie spać. Jaworski zaproponował, że zawiezie ją do swojej siostry. Dorożka ruszyła w stronę Bronowic Małych, które w tamtym czasie były pod krakowską wsią. Pod numerem dwieście cztery Stanisław wynajmował pokój od swojej siostry i szwagra. O wpół do drugiej lokatorów domu obudziły krzyki. Wtedy do kuchni wpadła siostra Stanisława, Maria Nabielec. Julia domagała się od Jaworskiego zapłaty, a ten krzyczał, że jej nie zna. Mężczyzna wpadł w szał. Siostra próbowała odciągnąć go od kobiety, ale brat ją odepchnął. Jaworski najpierw rzucił się na rozebraną kobietę, powalił ją na łóżko i okładał pięściami. Bił ją po głowie i piersiach. Następnie rzucił ją na podłogę. Potem zaczął deptać. Gdy przestała krzyczeć, wylał na nią wiadro wody. W tym czasie szwagier Stanisława, Marian Nabielec, zaalarmował komisariat policji. Na miejsce wysłano dwóch posterunkowych. Po wszystkim Jaworski umył ręce w miednicy i spytał, czy dziewczyna żyje. Przybyły lekarz stwierdził zgon. Jaworskiego aresztowano. Przeprowadzono sekcję zwłok. Wykazała ona, że przyczyną śmierci Julii był krwotok międzyoponowy po lewej stronie czaszki, a także krwotok w jamie brzusznej. Kobieta miała połamane prawie wszystkie żebra. Na ciele widoczne były liczne sińce. Kim był morderca? Stanisław Jaworski był w Krakowie postacią znaną. Ówczesna gazeta napisała o nim, że jest jedną z najpopularniejszych postaci lat wojny i pierwszych lat powojennych. Jego sława była jednak wątpliwa, ponieważ mężczyzna był przestępcą. Urodził się dwudziestego ósmego marca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego roku.
Na tle innych kolegów po fachu wyróżniała go pomysłowość. Stał on za procederem wywabiania pieczątek z wycofanych z obiegu banknotów i ponownie wprowadzał je na rynek. Włamał się też do konsulatu czechosłowackiego w Krakowie. Często brał udział w kradzieżach, włamaniach czy awanturach. Mimo że policja wielokrotnie go aresztowała, zazwyczaj unikał kar z uwagi na swoją chorobę umysłową. W pewnym momencie Stanisław postanowił zmienić swoje życie. Jednak zerwanie z dotychczasowym nie było łatwe. Jego wspólnicy oskarżali go o zdradę. Bał się napaści, dlatego nie ruszał się nigdzie bez kastetu. Dużym problemem Stanisława Jaworskiego był alkohol, od którego nie stronił. Brakowało mu silnej woli, by zerwać z nałogiem. Jaworski kochał muzykę. Grał zarówno na skrzypcach, jak i na harmonijce. Sprowadził sobie nawet nuty z Paryża. Los się do niego uśmiechnął, kiedy znalazł pracę jako muzyk w restauracji Starego Teatru. Niektórzy goście przychodzili tylko po to, żeby go posłuchać. Cztery miesiące po zabójstwie Stanisław stanął przed sądem okręgowym w Krakowie. dwudziestego drugiego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku sala, w której toczył się proces, była po brzegi wypełniona ciekawskimi. Mężczyzna został oskarżony o śmiertelne pobicie Julii Kaczmar. W wyniku skatowania kobieta zmarła. Rozprawie przewodniczył sędzia doktor Krupiński, wotowali sędziowie doktor Solecki i doktor Bobilewicz, bronił adwokat doktor Schonwetter, a oskarżał prokurator doktor Przytulski. Obrońcy Jaworskiego zależało, żeby sprawa została przekazana sądowi przysięgłych, jednak po naradzie trybunał nie uwzględnił tego wniosku. Oskarżony przyznał się do pobicia kobiety. Tłumaczył, że był pijany. Zasłaniał się również chorobą umysłową i tym, że leczył się w zakładzie kulparkowskim. Najpierw zakładano, zgodnie z zeznaniami oskarżonego, że motywem pobicia dziewczyny było żądanie przez nią zapłaty za stosunek płciowy. Oskarżony przekonywał, że Julia sama zainscenizowała widowisko, żeby wymusić od niego pieniądze. Jej krzyki doprowadziły go do szału. Nie wiedział, co robi. Miał omamy, mówił, że widział dziką świnię, która go napadła. W procesie zeznawali liczni świadkowie, w tym siostra oskarżonego, jej mąż i sąsiedzi, a także biegli psychiatrzy. Zeznania złożyli również policjanci, którzy zjawili się na miejscu zabójstwa. Opisywali oni, że na stoliku obok łóżka leżał zaplamiony krwią kastet, zaś sam Jaworski nie sprawiał wrażenia człowieka mocno pijanego. Później podejrzewano, że prawdziwy powód zbrodni mógł być inny. Być może Julia Kaczmar była wtajemniczona w nowe plany Jaworskiego. Mężczyzna bowiem stale wchodził w konflikt z prawem. Najprawdopodobniej groziła wydaniem go w ręce policji i być może właśnie dlatego zginęła.
Obserwacja psychiatryczna nie wykazała u Jaworskiego objawów przewlekłej choroby umysłowej, symptomów niedorozwoju umysłowego, ani również oznak zatrucia alkoholem. Orzeczono, że był on nie tyle człowiekiem umysłowo chorym, co psychopatą ze skłonnością do nadużywania alkoholu. Miał ograniczone zdolności rozpoznawania znaczenia czynu przestępnego albo kierowania swoim postępowaniem. Psychiatrzy zgodnie stwierdzili, że w momencie popełniania przestępstwa Jaworski był pijany, ale nie w stopniu, który sprawił, że nie zdawał sobie sprawy z następstwa swojego czynu. Podkreślali, że doskonale pamiętał wszelkie szczegóły wieczoru przed popełnieniem morderstwa. Powszechnie wiadomo było, że mężczyzna był recydywistą. Stanowił zagrożenie zarówno dla zdrowia i życia, jak i mienia innych osób. Lekarze twierdzili, że najwłaściwszym miejscem byłoby dla niego więzienie, co pozwoliłoby go odizolować od społeczeństwa. W trakcie rozprawy okazało się, że Stanisław miał na swoim koncie dwuletni pobyt w więzieniu w Czechosłowacji. Po powrocie do Krakowa znalazł pracę. Zarabiał na życie jako grajek w szynku przy ulicy Starowiślnej. Później pracował w Starym Teatrze. Wyrok odczytano tego samego dnia około godziny szesnastej. Stanisław Jaworski został skazany na siedem lat więzienia z zaliczeniem na poczet kary okresu aresztu śledczego. Na dziesięć lat stracił też prawa obywatelskie. Co sądzicie o tym wyroku? Dajcie znać w komentarzach. Moim zdaniem był on bardzo niski jak na brutalność, jaką wykazał się Stanisław, oraz fakt, że był recydywistą. To wszystko, co przygotowałam dla Was na dzisiaj. Jeśli chcecie, żebym nagrywała inne historie, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Pod filmem zamieszczam Wam źródła, z których między innymi korzystałam. Jeśli znacie tę sprawę i macie jakieś informacje, o których nie wspomniałam, koniecznie piszcie w komentarzach poniżej. Zapraszam Was również na Facebooka weekendwmalopolsce kropka p l i na Instagram. Linki zostawiam w opisie. Do usłyszenia w kolejnym podcaście z cyklu Kryminalna Małopolska.